Za dniem i znów kolejny rok. Lubię być nią, tak, lubię być nią, lubię być nią, lubię być nią, lubię być nią, lubię być nią.
Przede wszystkim jeśli chodzi o naszą obserwację tego, co dzieje się przed samochodem. Czyli gdybyśmy siedzieli zbyt nisko, wzrok będzie rozproszony ku górze, jak będziemy siedzieć znowu za wysoko, to raczej skupiamy się przed maską. Zakładamy generalnie taką technikę, że wzrok powinien być skierowany na środku wysokości szyby. I w tym przypadku u Pani jest tutaj niemalże idealnie.
Nie mogę mieć niżej, bo mi pas wtedy na szyję wchodzi.
Okej, no właśnie, to ustawienie pasa też jest dość ważne, żeby przede wszystkim nie przechodził w miejsca, gdzie może nam zrobić krzywdę, typu szyja. Dobra, wysokość mamy załatwioną, no to jak z odległością? Jakie wyznaczniki?
No.
Lewa noga na sprzęgiełku powinna być delikatnie zgięta w kolanie.
Sprzęgło.
Chronić to będzie naszą nogę przede wszystkim przy uderzeniach czołowych, żeby nie była jakby podczas wypadku bardzo pokiereszowana. Można też sobie sprawdzić prawą nogę, czy ze swobodą pomiędzy gazem a hamulcem sobie przechodzi. Gaz i hamulec, dokładnie. Najważniejszy element, czyli hamulec. Spróbujmy go też bardzo mocno wcisnąć. Dokładnie, czyli noga nie jest wyprostowana, ma jeszcze troszkę zapasu. I też tą odległość bym zostawił tak jak jest, więc naprawdę już dwie rzeczy i naprawdę jest bardzo dobrze. Łapiemy sobie kierownicę za 15 trzecia, kciuki oparte w środku, troszkę niżej, troszkę niżej. I teraz bez odrywania rączek skręcamy sobie lewo-prawo do takich maksymalnych wychyłów rąk na kierownicy. Chodzi generalnie o to, żeby podczas takich maksymalnych skrętów nasze plecy były jak najbardziej przyległe do oparcia, żebyśmy na pleckach czuli głównie, co się będzie działo z naszym samochodem. Więc tutaj, jeśli chodzi o samą kierownicę, zrobiłbym jedną rzecz. Delikatnie próbował ją. Ona jest... Już się nie da wepchnąć.
Już nie da.
Dobra. Złapmy jeszcze raz za 15. Dokładnie. W takiej pozycji, żeby mniej więcej dłonie ustawiały się na wysokości linii sercowej. Skręcamy sobie lewo-prawo i w takiej pozycji zostaniemy. Jeśli chodzi o oparcie, jest jak najbardziej ok. Kąt około 100 stopni, więc tak niemalże idealnie. Zapinamy pas. Dolna część pasa, część biodrowa na najtwardszych punktach na ciele, czy na naszym kośćcu, na kolcach biodrowych, górna część na środku barku i jesteśmy gotowi do drogi. Bardzo dobrze. Już zostawiam radyjko. Uwaga.
Za drugim bliżej troszeczkę, żebyście zapamiętali, gdzie jedziemy.
Dokładnie, słuchajcie, proponuję wrzucić sobie tylko i wyłącznie na razie pierwszy bieg. Pierwszy bieg, delikatna noga na pedale gazu i skupiamy się przede wszystkim na przekładaniu rąk na kierownicy. Te wszystkie słupeczki, które tutaj pojawiają się koło mojego samochodu, staramy się, żeby one zostały na swoich miejscach aż do samego końca. Więc dość duży zapas, dość duży kąt skrętu, tak żeby słupki zostały na swoim miejscu.
Kończę ostatnią przeszkodę i teraz czekam tutaj na Was powoli. Jadę sobie do kolejnego slalomu. Drogą powrotną z tego ćwiczenia
Bezpieczne. Czyli nie jedziemy jeden za drugim.
Był ktoś u ciebie?
Nie, nie, nie.
Jeździł ktoś z tobą? Dobra, to jeszcze ja teraz. Bo żeby nie było.
O właśnie, instruktor tam wskoczył do samochodu.
Dobrze, bo ja tak zauważyłem, wiesz, że jak kręcisz w lewo, kręcisz całkiem fajnie.
Jedziemy, walczymy. Ostatni przejazd, ja was zaraz zatrzymam
A jak kręcisz w prawo, to
Tak,
tutaj
czasami podajesz kierownicę.
tak.
i powiem, co
<laughs> Też
Tak?
będziemy robić.
zauważyłam i nie, jakoś mi...
Patrz, i starasz i łapiesz ją za wysoko, wiesz? Staraj się łapać z 12 i ściągać. Z 12, tak jak teraz, nie stąd, nie stąd, bo wiesz to, bo wpchasz wtedy. A jak ciągniesz z 12, jest dużo efektywniej. Czyli za każdym razem, patrz, łapiesz sobie ciach, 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 ciach.
Jeden przejazd. I mamy pierwszy samochód, zaraz się zatrzyma, jeszcze jedziemy ostatni, będą pierwszymi.
O, nie stąd, tylko z 12. O tak jak teraz, teraz super.
Spokojnie jeszcze wiatr, panda jedzie,
W jedną stronę mi lepiej idzie, w
W prawo ci
Opel jedzie,
drugą nie.
idzie lepiej.
czekamy jeszcze na naszego Twingo.
No słuchaj, to tak jest w życiu, no. Jedno nam wychodzi super, a drugie nam wychodzi gorzej w życiu, nie?
Czyli wszystkie samochody jeszcze robią ostatni przejazd ćwiczenie i teraz będziemy zmieniać.
Tak, i już kręcisz super.
Będziemy jeździć slalom szybki, będziemy się uczyć pracować gazem i kiedy dodać gazu, kiedy odjąć, żeby było dla nas bezpiecznie.
O, i właśnie żebyś stąd nie łapała, tylko stamtąd, z góry. Tu ładnie, ciach, ciach. O, widzisz, super. Luźne ręce. I to jest do ćwiczenia w domu, to jest zadanie domowe, żeby
omijam. Stojący słupeczek, obok niego jest strzałeczka, czyli ten leżący słupek. Wskazuje, z której strony należy ten stojący ominąć. I każdy po kolei w taki sam sposób. Omijam, skręcam, a kiedy zakręt mi się otwiera, dodaję gaz. I teraz uwaga, ostatnia przeszkoda. I udaje się w ogóle na całkiem nową część naszego obiektu, czyli na nasz minitor. Śmiało jedziemy, Twingo, śmiało, śmiało. Może troszkę przyspieszy, tak żebyśmy się wszyscy tutaj spotkali. W miarę blisko jeden samochód za drugim. Dobrze. I teraz uwaga, starajcie się podjechać w mój tor jazdy. Czyli mam zakręt w prawą stronę, bardzo, bardzo wcześnie skręcam z naszej strony tego zakrętu. Kiedy zakręt mi się otwiera, to daję gaz. I znowu noga z gazu przed zakrętem. Skręcam i na wyjściu gaz. Czyli słuchajcie, tak w cudzysłowie można powiedzieć, że staram się te wszystkie zakręty, które pojawiają się przede mną, wyprostować, wyprostować.
I śmiało jedziemy. I wszyscy w treningu.
Zapraszam. Dzień dobry. Dwóch pasażerów na gapę. Zabierze pani?
Tak.
<laughs>
Dzień dobry, mogę też? Proszę.
Ale to fajnie.
Nie przeszkadza ta folia?
Ale to fajnie. Coś się dzieje w tym samochodzie przynajmniej, nie jest tak smutno. No dobra, no to jak gotowa, to lecimy.
Walczymy, walczymy, moi drodzy. Twingo już jedzie.
No, moi koledzy upatrzyli sobie ten kolor Twingo.
Dokładnie tak. Skręca i gaz.
Tak jest.
Skręcasz już i gaz. Skręcasz.
Hyundai, jedziemy.
Jedną rzecz u Ciebie bym poprawił. Spróbuj nie kombinować tak bardzo na kierownicy. Jak skręcasz mało, to tylko ręce w pozycji za 15 trzecia i skręcamy tyle. Jak coś trzeba więcej, to te wtedy ręce mogą bardziej popracować, dobra? Czyli jedziemy. Pozycja rąk? Tak. I bez odrywania. Skręć do prawej, dawaj, dawaj, dawaj. I tyle. Na wyjściu delikatny gaz. Skręć do lewej i na wyjściu delikatny gaz. Bez przekładania rączek, bez dokładania.
Jak będą
I skręcamy do lewej i bez odrywania. Skręcamy już do prawej, do prawej, do prawej, do prawej i już do lewej. Dokładnie o to chodzi. I zobacz generalnie, jak minimalnym skrętem, wykonując go troszkę wcześniej, można to fajnie przejechać. Ja tutaj czuję, no nie muszę się niczego trzymać, koleżanka z tyłu raczej też, prawda? Trzyma telefon, trzyma, nagrywa, więc to jest naprawdę dobry tor jazdy. Już do prawej, bez odrywania. Ekstra. Zakręt nam się otwiera, pojawia nam się prosta, zmniejszając skręt kierownicą, dodajemy pięknie gaz. I tak trzymać.
Jeszcze jeden przejazd, jedziemy.
Skręt do lewej. Dobrze. To jedziemy jeszcze.
I ruszamy. Twingo. Dobra. Super, bardzo ładnie. Jedziemy, bardzo ładnie.
A potem będziemy rozmawiać <laughs> na ten temat.
To nie chce skręcać, to my coraz bardziej dokręcamy.
I do prawej śmiało. Dohamuj delikatnie, dohamuj, dohamuj. Dohamuj delikatnie, do prawej, do prawej. Dohamuj delikatnie, dohamuj, dohamuj. Dohamuj delikatnie, do prawej, do prawej. Super! Rewelacja! Twój odruch, jeśli chodzi o ratowanie z tego poślizgu, był naprawdę rewelacyjny. Zrobiłaś kontrę, czyli to ratowanie się z poślizgu w odpowiednią stronę. Bardzo dobrze. Tylko pamiętaj o tym, że jak już jest taka duża dynamika, jak już jest taka duża dynamika, tak dość szybki przejazd, użyj też hamulca. Że ewentualnie jakby była jakaś konsekwencja uderzenia w coś, to zawsze ten hamulec powinien się pojawić, żeby zmniejszyć ewentualnie. Dobra? Bardzo fajny przejazd, naprawdę dużo się działo. Czyli jednak opony delikatnie puściły. To już była ta granica. Ale to autko masz po prostu świetne.
W lewo, w lewo, w lewo!
Fajnie. No to zapraszam.
Gazu.
<laughs>
No i to teraz Twingo, tylko nie robimy tego błędu co poprzednio, dobra? Walczymy do końca.
Spokojnie.
Nie poddajemy.
Skręca do lewej, skręca. Zmniejsz skręt, zmniejsz skręt i jest ok. Dokładnie. Teraz było bez fajerwerków, bez poślizgu, czyli tak jak powinno być i było troszkę wolniej.
Wolniej.
Więc następnym razem spróbuj. Tu widzisz, tutaj tak naprawdę 3, 5 km więcej będzie robiło bardzo dużą różnicę.
Skręcamy, super.
Tutaj. Dobra, teraz wjeżdża. Ruszamy Twingo. Tu na razie mamy rekord. Pozostali stojący w kolejce obserwują. To jedziemy 50 na godzinę w tą alejkę. Czyli troszkę teraz. Tak jest, super. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. 50, uśmiech na twarzy. Hop! Mocno. No nie zapieraj się rękami. Hamujemy nogami, nie rękami. No właśnie. Uciekaj do przodu. Ruszamy. Zapraszam Nissana. Od kiedy to hamujemy rękami? No popatrzcie się, to jakaś nowa technika, tak? Zapraszam Hyundai'a 70 na godzinę, pozostali obserwują. Hyundai wjeżdżasz w tą samą alejkę. Śmiało, jedziemy. Hamuj! No to teraz popatrz do lusterka, gdzie ja stoję, gdzie wcześniej się zatrzymały samochody. No i jaka byłaby subtelna różnica, nie? Zobacz. Bardzo szybka reakcja, jednak pomimo tego problem. Jedziemy do przodu, Hyundai. Zapraszam. Twingo, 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 nie wiem jak to nazywać. R5, Renault 5, Renault 70 na godzinę, dasz radę. Jedziesz, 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 jedziesz. Mocno. Trzymaj hamulec. Popatrz teraz do lusterka. No, bracia, monsieur, madame. Będziecie teraz wjeżdżać dokładnie w środek, czyli między żółto-czarne słupeczki na środku, które są z prędkością 50 na godzinę. Teraz reagujecie nie na komendę hamuj, tylko na to, co wystrzeli z wody. Pół ziemi, nie z wody. Popatrzcie, Maciek wam pokaże. O właśnie, tak to wygląda. W tym momencie, jeżeli zobaczycie tą wodę, rozpoczynacie hamowanie i próbujecie ominąć. Jedziemy 50 na godzinę.
Jedziemy 50, nie więcej. Nie ma co więcej na początek, tylko 50. Hamowanie to było za szybko. Hamujemy, hamujemy, hamujemy. Słuchajcie, rozpędzamy auto tylko do 50 km na godzinę, bo przekroczymy o 5, 4, to już może być problem. A tutaj było myślę powyżej 60 i widać, gdzie to auto się zatrzymało. Nie zdążyło zatrzymać się nawet na płycie chodnikowej. Pojechało poza płytę. Ustawiamy sobie od początku, rozpędzamy auto, stabilizujemy prędkość do 50 km na godzinę i jedziemy. Renault, zapraszam. 50, nie więcej, ale też nie mniej. W rozpędzie się mieścimy do tych 50 km na godzinę i tak sobie jedziemy. I woda. Hamowanie i próba ominięcia. Bardzo fajnie, ale do zatrzymania. Hamowanie awaryjne zawsze do pewnego zadajemy skręt. Renault, zapraszamy. Tutaj ta reakcja była taka mikro minimalna.
Troszeczkę wolniej. Jeszcze te 5 km na godzinę i będzie już dobrze. I hamujemy z przyjemnością. Pięknie. Rewelacja. Pamiętajcie, tak jak mówiłem, rezerweczka na opuszczenie linii końcowej. Tutaj powinnaś sobie założyć już koło 60 w kolejnej chwili. Jedziemy.
Nie da tego wykonać. No, a brak reakcji na kierownicy i ten pieszy, którego mieliśmy omijać, właśnie został przejechany. Źle. Uderzenie w wodę oznacza, że to, co chcieliśmy ominąć, niestety padło naszą ofiarą. Twingo jedziemy. Spokojnie. Dobrze, trzymamy hamulec, trzymaj, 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 trzymaj. Perfekt. Idealnie, idealnie. Spokój na ręku. Już ten salto nie wykona sam. Ruszamy. Musicie wy jako kierowcy skręcić. Ruszamy. Go. No, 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 no. Trzymaj hamulec, trzymaj, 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 trzymaj. Perfekt. Idealnie między koła, czyli nie wjeżdżamy w niego. Tomografy bierzemy między koła. Powolutku, spokojnie. Po czym skręcamy ładnie w lewo. Wyjeżdżamy na parking, stawiamy samochody na parkingu. Szybko, szybko.